Rozdział drugi oficjalnie dobiegł do końca, a ja dzisiaj pokażę wam całą jego historię, od początku do zakończenia. Teraz zaczynajmy.
Ta osoba właśnie wygrała karnet bojowy na nowy sezon, a ta osoba z kolei wygrała właśnie takie oto gamey o smaku Ernesta, a to dlatego, że co odcinek aktualnie rozdaje nowe nagrody, a jeżeli chcesz wygrać jakąś w następnym filmie, to wystarczy zostawić suba, no i zafollowować na Instagramie, bo stamtąd losuję zwycięzców, a teraz już nie przedłużam i lecimy z filmem.
Okej, więc po niesamowitym evencie dostaliśmy czarną dziurę. Przez dwa dni nic się nie działo, jedyne co widzieliśmy to podpowiedzi w postaci cyferek z czarnej dziury, które tak naprawdę mega dużo informacji nam nie dawały. Na szczęście po chwili zaczął się sezon pierwszy i rozdział pierwszy, który zmienił całą mapę, bronię i właściwie wszystko. Był na to wielki rozgłos i dodano pierwszą broń na dwa sloty, czyli bandażową bazukę, a na dodatek dodano wodę, po której można faktycznie pływać oraz łowić ryby, co było niesamowite, bo w pierwszym rozdziale kompletnie nie można było używać wody w ten sposób. Można było nawet złowić mityczną złotą rybkę, co było mega rzadkie. Serio, to od razu eliminowało każdego gracza, bo zadawało dwieście obrażeń i było do znalezienia z szansą jedyną na milion, także jeżeli ci się udało to w normalnej grze, to naprawdę masz szczęście. Ninja z pewnością również ma szczęście, zwłaszcza dlatego, że dodali jego skina, który był pierwszym ikonicznym skinem w historii Fortnite. Współprace na szczęście trwały dalej i pierwszy event w rozdziale to Star Wars, które wtedy miało premierę swojego najnowszego filmu, co dało nam naprawdę spoko event, bo dostaliśmy Stormtrooperów, statki i nawet miecze świetlne, a także sami twórcy filmu przylecieli na wyspę i poopowiadali o tym. Jednak ten sezon miał też wady, nie dajmy się zwieść. Trwał sto dwadzieścia osiem dni, czyli mega długo, bo był najdłuższym w całej historii Fortnite'a, a jedynym większym update'em, który w trakcie sezonu dostaliśmy, to dodanie harpuna, no dosyć słabo. Fani się niecierpliwili, bo sezon został na tyle przedłużony, że trwał cztery miesiące, ale na szczęście po tych czterech miesiącach trafiliśmy na sezon drugi, który przedstawił nam mrok i ducha, do których można było dołączyć i ich wybrać, co zmieniało styl miejscówek i bossa na drużynę wybraną przez gracza, więc mega fajnie. Był tam także najlepszy karnet w całym rozdziale, przynajmniej moim zdaniem, bo mieliśmy tam Bananka, Brutusa, T N T, Sky i oczywiście Midasa. Dostaliśmy też mnóstwo nowych miejscówek, na których przedstawiono mityczne bronie od bossów, którzy dawali też karty do skarbca, a skarbiec był na każdej z tych miejscówek i był tam niesamowity loot. Dostaliśmy także Deadpoola i jego jacht, który był mega fajnym dodatkiem do gry, jednak zdecydowanie najlepszym miejscem wtedy w grze była agencja na środku mapy. Ale no o niej powiem później, bo sezon drugi dał nam również crashpady, rzucanie rzeczami i helikoptery. Co ciekawe, dostaliśmy także Travisa Scotta oraz jego niesamowity event, którym każdy się ekscytował, a potem nawet tak samo dobry drugi event, wow. Tym razem był to event Midasa, który chciał się wyrwać z pętli oraz zalał przy tym całą wyspę, a my poznaliśmy dzięki temu Jonesiego w pierwszej takiej cutscence, gdzie sterowaliśmy postacią z naszych oczu, wow. Ale no czas na sezon trzeci, na którym mamy wodę, która z czasem znika i odsłania coraz więcej miejsc. Mieliśmy mityczne bronie i nowe miejsca, na których one były, jak Koci Kącik, Fortille czy nową agencję, a z czasem nagle znikąd dodano Aquamana oraz jego miejscówkę. Jednak to nieważne, czy lubiłeś tę miejscówkę czy nie, bo lubiłeś na pewno ogień, który wtedy został dodany do gry i można było nim rzucać, oraz po czasie dało się także przejeżdżać innych autami, które także zostały dodane, jak tylko woda opadła i odsłoniła drogi. Fortnite zaczął walczyć z Apple i dodano skina jabłka, który był złą postacią, przez co nie można było i do tej pory nie da się grać na urządzeniach Apple. Jednak co mnie pocieszyło, szybko zjawił się na mapie krater, który zmienił wszystko, bo był to Mjolnir Thora, czyli jego młot, a sam Thor zawitał do gry, zwiastując Galactusa, który zmierzał na wyspę, żeby ją pożreć. Co dało nam podstawy fabularne na Marvelowy i bohaterski sezon czwarty. Na dodatek do gry został dodany Tony Stark, skiny karnetu miały także opcję transformacji jako wbudowaną emotkę, z czego Mystique, także z karnetu, mogła zmieniać się w zlikwidowane skiny, także no mega fajna opcja. Dostaliśmy także kolejne ikoniczne skiny w postaci Lachlana oraz Loserfruit albo strasznego Midasa. No dobra, on nie jest częścią ikon, ale dał nam tryb, w którym można było straszyć innych duchami, co było mega śmieszne. W tym sezonie dostaliśmy na dodatek przeogromny event i jakimś cudem pokonaliśmy Galactusa oraz ja dostałem mój kod twórcy Gaks. Jak kupisz z nim karnet, to jesteś epicki, naprawdę. Ale co także jest epickie, to sezon piąty, który po evencie wszedł do gry i był sezonem wielkich kolaboracji, bo opierał się na tym, że kiedy Galactus podał na tacy punkt zerowy, który był widoczny, Jonesy musiał zebrać wojowników, którzy pomogą mu z bronieniem dostępu do tego punktu i tak oto dostaliśmy na mapie Mandaloriana, Baby Yodę oraz jego własną snajperkę, w sensie Mandaloriana, nie Baby Yody, a później także Predatora i jego miejscówkę. Miejscówki mieli także Gladiator, Lexa czy nawet Pan Naleśnik oraz Piasek. Dobra, Piasek to nie jest postać, ale pominąłem fakt, że połowa mapy była w piachu, pod którym można było się zapaść, dzięki czemu można było bardzo szybko przemieszczać się pod ziemią i kampić na innych. To było mega fajne. Dodali także złoto, które można było dostać za gadanie z botami i wykonywanie ich zleceń, na przykład likwidowanie innych graczy.
Na dodatek można było wyłowić Rift Fishe, które dawały nam Rift, smoczego shotguna, który podpalał, otrzymaliśmy także Laser Beama i Gref G jako ikoniczne skiny, z czego ten drugi, czyli Gref G, pokazując swojego ikonicznego skina na live'ie, pobił ówczesny rekord Twitcha w ilości osób naraz na żywo, także naprawdę mega potężnie. Poza tym dostaliśmy, jak mówiłem, mnóstwo kolaboracji, takich jak między innymi Kratosa, skiny z Halo, The Walking Dead, Marvel i D C, Terminatora, Predatora i wiele, wiele innych, ale to wszystko runęło, kiedy tylko John Jones wydał urojony reżim i zjednoczył się z fundamentem, który dał nam event, w którym każdy samodzielnie grał po wejściu do gry, co było bardzo fajnie zrobione. Kiedy uratowaliśmy wyspę, stała się bardziej dzika, a także dała nam dzikie życie, na środku spirale oraz nowe tworzenie broni, natomiast aby sprostać warunkom wyspy, dostaliśmy nowe opony do aut, a także zamiast automatycznych snajperek i ogólnie w sumie snajperek, otrzymaliśmy dzikie łuki, a nawet ich różne warianty, które mogły podpalać czy wybijać jak z shockwave'ów. Później dostaliśmy kolejne kolaboracje, takie jak Lara Croft, Neymar, skin N B A, Raven oraz Batman, który na dodatek z czasem okazał się bardzo ważny w komiksach Fortnite'a, aż nagle w sezonie siódmym kosmici. Tak, mało osób się tego spodziewało, ale to Fortnite, więc tutaj wszystko może się wydarzyć. Dostaliśmy Supermana, który miał nas bronić przed kosmitami, jednak najpopularniejsze skiny to i tak zdecydowanie doktor Sloan, liderka fundacji, oraz Rick i Morty, którzy mieli pomóc Supermanowi na swój własny sposób. Jednak na kosmitów trzeba było się zbroić, więc dostaliśmy dużo nowego sprzętu i broni takich jak mega mocna snajperka czy Grabitron oraz aby szybko uciekać przed dodanymi tam statkami kosmitów, otrzymaliśmy także samochód Ferrari, który był chyba moją ulubioną kolaboracją tamtego sezonu, ale poza nim dostaliśmy także LeBrona Jamesa i koncert Ariany Grande, w którym walczyliśmy z Królem Burzy i oczywiście słuchaliśmy jej muzyki. Jednak największy event to ten końcowy, na którym okazało się, że kosmici to tylko przykrywka, bo to potężna królowa kostek nimi zarządzała. Napędzała swoje statki właśnie kostkami, które były, jak się okazało po evencie, na całej mapie, ale dowiedzieliśmy się tego dopiero po tym, jak Sloan nas zdradziła i wystawiła na unicestwienie. Tak, dalej cię nie lubimy, Sloan. Jednak jakimś cudem przetrwaliśmy i zaczął się sezon ósmy, w którym było jeszcze więcej kostek, w tym taka złota i milutki Blewin, niebieska wersja. Dodano nawet miejscówkę pełną takich właśnie kostek oraz później piramidę na tej miejscówce, która była okupowana przez królową, wzywającą postacie z jej świata na naszą wyspę, dzięki czemu dostaliśmy mnóstwo pokręconych broni właśnie stamtąd oraz nowe postacie na wyspie. Jednak z naszych obronnych rzeczy, mieliśmy lodowy grappler, mechy, a także nowe uzbrojone ściany oraz Naruto, które pod koniec sezonu zostało dodane i dało nam korzystać z ich mitycznej broni i grać skinami z tego świata. Jednak i tak, no najważniejszy był event, na którym cała nasza wyspa została pochłonięta przez atak królowej, który zniszczył Blewina, jednak według planu fundamentu, który jest The Rockiem, jak się okazało. Z naszą małą pomocą oraz John Jonesem udało mu się przewrócić wyspę na drugą stronę, gwarantując nam chwilowe pokonanie królowej sześcianu, a także całkowicie nowy rozdział i pierwszy sezon w nim ze Spider-Manem oraz innymi niesamowitymi rzeczami. Kawałek zajęło mi robienie tego filmu, także pamiętaj o zostawieniu suba i wpisaniu kodu Gaks na nowy sezon. Ja już się żegnam, no i do zobaczenia, cześć!